Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dziś pokażę Wam bardzo szybki trik i wydawałoby się, że każdy go zna, a okazało się ostatnio, że nawet w Ameryce nie wszyscy go znają, a ja ten trik poznałem w Ameryce. I na czym on polega? Na pewno się zdarzyło Wam nieraz, że więcej jak jedna osoba coś musi zrobić na pile, na pilarce stołowej, na pile tarczowej, na table saw, whatever it called. I nieraz się zdarzyło, że jest coś bardzo ważnego cięte i nie można przestawić prowadnicy, dlatego że każdy, kto chociaż trochę, nawet amatorsko, pracował na jakiejkolwiek obrabiarce, wie, że robienie czegoś z jednego zamocowania to jest zupełnie inna e, skala dokładności niż robienie to z dwóch czy z trzech zamocowań. Największe znaczenie ma to przy e, toczeniu e, metalu czy frezowaniu, ale e, przy stolarce ma to też duże znaczenie i mówię, e, ostatnio na robocie nieraz jest tak, że po prostu nie wywalam wszystkich swoich narzędzi, bo mi się po prostu nie chce. I na robocie już była e, piła, e, pilarka e, tarczowa, piła stołowa, jak to się tu mówi, table saw, i e, postanowiłem, że a przecież znam tych chłopaków, to jak będę potrzebował przyciąć parę e, jakichś tam listewek czy skrajbów, to mi na pewno pozwolą, bo tak to się odbywa, że sobie po prostu ludzie pomagają na robotach. No i było też tym razem e, i podchodzę do tego gościa i mówię, posłuchaj, potrzebuję uciąć trzy listewki, e, po prostu przyciąć skrajb. A on mówi, no dobra, ale za godzinę, bo mam w tej chwili ustawione, ustawioną prowadnicę i chciałbym tego nie przestawiać. Ja mówię, rozumiem, ale kiedy skończysz? A on mówi, no właśnie za godzinę. Ja mówię, no a dlaczego teraz nie pracujesz? No nie pracuję, bo szef pojechał po materiał. Aha. Ja mówię, posłuchaj, ja utnę sobie bez przestawiania ci prowadnicy. Nawet się nie dotknę. Mówię, patrz, to ci pokażę, jak to się robi. I on był taki zdziwiony, jak to? Przecież moje są takie, a twoje są takie. I jak to bez Zmiany prowadnicy utniesz sobie identyczne, bo pyta się, jakie chcesz. Ja mówię, no żeby były takie, ale mówię trzy identyczne. No i był bardzo zdziwiony, także podejrzewam, że wy też nie wiecie, jak to zrobić. A to jest bardzo stara woodworkerska metoda, podejrzewam, że nawet z początku stolarstwa. I co najważniejsze, do ucięcia bez przestawiania prowadnicy usta- w zasadzie szerokość nie ma praktycznie znaczenia. No wiadomo, że nie trzy metry szerokości, nie? Ale w takich normalnych zakresach, jak się to tnie listwy, załóżmy od bardzo wąskich do takich, no to nie ma to aż, nie ma żadnego znaczenia. I co najważniejsze, nie jest potrzebna do tego w ogóle miara. Żadna, żadna, czy to calowa, czy milimetrowa, nie jest w ogóle do tego potrzebna, aby zrobić ten trik. Także przestawię teraz kamerę, postaram się Wam pokazać, jak to zrobić. Będę kręcił z ręki, bo nie mam, kurczę, czasu na milion przestawień. Więc tak, <clears throat> załóżmy, że tu jest ustawione jakiś wymiar, to nie ma żadnego znaczenia. Wy musicie uciąć takie, dokładnie takie. I nie potrzeba jest wam mierzyć, ile to ma, więc żeby to zrobić, to pierwszym, pierwszym elementem tej układanki jest, trzeba to przymocować tu, normalnie taśmą. Ja przyklejam to taśmą po prostu e, papierowo. Na robocie każdy ma taśmę papierową z kontraktorów, to nie ma żadnego problemu. I potem to, co zostaje tu, to jest takie jak gdyby, to jest prowadnica, to jest jakby druga prowadnica, jak to już będzie na stałe. Można tu ściskiem przyczepić, ale pokażę wam tak, jak ja to robię po prostu na robocie. Przyklejam tu taśmą i teraz trzeba z odpadu odciąć tu jeden pasek. I powiem wam, dlaczego właśnie tak ma być. Mam tu przygotowane, mam tu przygotowane właśnie, to jest ten element, który ja muszę uciąć. Przyklejam go taśmą papierowo do prowadnicy. Można to złapać na zacisk, ale tak jak mówiłem, chcę wam pokazać, jak ja to robię. Tu mam kawałek odpadu, więc teraz trzeba po prostu odciąć ten odpad na e, pilarce.
Teraz widzicie, że właśnie ten odpad to jest niby prowadnica druga, bez przestawiania. Ja nie wiem, ile tu jest, nie wiem, ile jest ustawiona prowadnica, to jest nieważne. Ważne jest, że element, który chcecie uciąć, przyklejacie do prowadnicy, tniecie odpad i teraz, jeżeli weźmiecie to, odejmiecie, zamienicie miejscami i teraz ta część musi być tu przyklejona, to tu w tym miejscu macie idealnie, ile macie ciąć. I cała filozofia, po prostu zamieniacie to tylko miejscami i e, tą drugą prowadnicą będzie teraz ten kawałek odpadu, a tu będziecie cięli i będą wychodziły idealnie takie właśnie elementy, które potrzebujecie. Tu są ucięte te elementy i to niezależności, nie ma znaczenia, jaki to jest materiał, nie ma znaczenia, jaki to jest rozmiar. Zawsze to będzie, słyszycie, bo na pewno nie widzicie, że nic nie czepia, że jest wszystko po prostu ucięte tak jak potrzeba i jest w takim samym rozmiarze. Także stoimy tu przy tej stołówce boszowskiej. E, tu są te elementy, to one mi są w ogóle niepotrzebne, ale chciałem wam po prostu pokazać, że niezależnie od materiału to po prostu da się zrobić i nie zważawszy na to, jaki to jest, jaki to jest materiał i jaki to jest rozmiar. Aby powtó- powtórzę wam jeszcze raz, dlatego że e, nie dlatego, że niektórzy mają ciężki zatryb, tylko dlatego, że jak się zaczyna, to wszystko się wydaje skomplikowane. Więc <clears throat> zdejmę to taśmę. Wiadomo, że tu musi być przyczepione to taśmą albo ściskiem. I teraz tak powtórzę szybko, jak to robi. Jest ustawiona prowadnica. Nie wolno jej przestawić. Musicie coś uciąć innego ileś, żeby było powtarzalnie. Więc tak, to co musicie uciąć, Przyklejacie albo przykręcacie ściskami do prowadnicy. Potem z odpadu tniecie element. Jak utniecie element, zamien-, zamieniacie miejscami to. Znaczy nie tak, że zamieniacie miejscami. Wyjmujecie to, ten odpad przyklejacie tutaj taśmą i potem z innego materiału, to może być z szerokiego, z czegokolwiek, tniecie po kolei, dlatego że to jest wtedy tu to, co, to, co ma być po prostu ten rozmiar. I mówię, wszystko jest proste, jak już się wie i na wszystko jest sposób, tylko trzeba go znać. <clears throat> Także zapraszam Was do udostępnienia tych filmów, bo ciągle dostaję jakieś e-maile na temat problemów, które już były kilka razy omówione w moich odcinkach i takim powtarzającym się jest czterdzieści pięć stopni. Jest dwie playlisty cięcia na czterdzieści pięć stopni na formatówce i bez formatówki. Jak to zrobić, żeby było bezpiecznie, żeby było dobrze. Także udostępnijcie, nie bądź-, nie bądźcie psem ogrodnika, e, ponieważ nie jestem politycznie poprawny, to YouTube mnie gnębi i algorytmy mam niskie i cierpią tylko na tym ci, którzy chcą się czegoś dowiedzieć, dlatego że mi to tam lata, jak <clears throat> po prostu nie robię tego zawodowo i traktuję to jako hobby i tyle. Jakbym liczył na e, zarobek z YouTube'a, to bym tu kurde lokował produkt w dziewięćdziesięciu procentach, czy e, jakieś inne badziewie wam sprzedawał. A tak to powiedziałem, że nie bawię się w takie e, wciskanie ludziom badziewia, bo to jest nie fair. Jeszcze raz, jak się podobało, dajcie lajka. Miłego dnia wam życzę i niech moc będzie z wami.